Zapraszam na kolejną porcję Lemur News. Zobaczmy, co dzieje się na plaży.
Bawimy się teraz znowu przy wodzie, bo mamy piękną pogodę. Dzieci budują zamki z piasku. Później będą jakieś wyścigi w wodzie. Będziemy pływać, będziemy uczyć się pływać. Później znowu pewnie będą niegrzeczni, więc trochę popompują. Ale ogólnie pogoda zaczęła w końcu nam dopisywać i jest świetnie.
Na przykład o tu. Już? Nie. Kąpiemy się, robimy zamki z piasku i różne inne rzeczy. Bo, budujemy, ja robię kanalizację. Ja robię takie małe jeziorko. A my robimy kanalizację. No. To jest borszcz. Taką mini, makietę.
Dzieje się to, że zaraz wchodzi Mateusz Chodakowska i będę robił aqua aerobik z naszymi lemurowymi dziewczynami, modelkami naszymi pięknymi. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, idealnie. Wejdziemy sobie powolutku do wody. Wchodzi was dwadzieścia osób i tyle samo wychodzi. Dzieci są już rozgrzane, więc możemy śmiało zrobić to, co lemury lubią najbardziej, czyli randori, walki szkoleniowe. Teraz jest rozgrzeweczka grupy e, kotów przed e, lataniem kotów.
Eee, będziemy trenowali skoki narciarskie bez nart do wody. I zaraz ja będę testował jako przedskoczek. Sprawdzimy, czy woda jest twarda, czy miękka. Weź selfie zrobię, selfie sobie czekaj. Pokaż, pokaż, pokaż na chwilę. Pokaż na chwilę. Uwaga! Michael Bay też musiał się wykąpać.
Przenieśmy się na chwileczkę na matę judo.
Pan Czesław Kur już w sześćdziesiątym ósmym roku zdobył dla Polski dwa brązowe medale Mistrzostw Europy. Jako jeden z pierwszych polskich sportowców. Medalista olimpijskiego, pan Marian Tałaj.
Dobry.
W siedemdziesiątym szóstym roku Montreal. Brązowy medal i w międzyczasie trzy medale Mistrzostw Europy, w tym srebro.
Na trzy cztery dni przyjeżdżam po to, żeby po prostu przekazać to coś, czego się nauczyłem przez całe życie. Ja jestem przyzwyczajony do takich no, spędów dużych. Właśnie ja widzę, że tutaj dużo jest młodych zawodników, którzy pewnie zaczynają dopiero początko, początko, to są początkujące rzeczy. Natomiast no, od takich się zaczyna, a, a, a później ci najbardziej wytrwali, chętni, no, myślę, że z tego coś może być i, i, i tego życzę tutaj, nie? Robię to już pięćdziesiąt pięć lat, także że tutaj ja już nie muszę żadnego programu autorskiego pisać, to trudno mówić o, o programie autorskim, bo tutaj po prostu muszą być atrakcyjne na tyle, żeby, żeby dostosować umiejętności do grupy, bo to jest najważniejsze, nie? I żeby grupa była zadowolona z tego, co inaczej się z seniorami pracuje, inaczej z juniorami, a inaczej z dziećmi, nie?
Jesteśmy na randori. Yy, do nas przyszedł yy, trener Marian Tałaj. No, no i no, mamy z nim randori, no i jest fajnie.
Zobaczymy, co ciekawego nam powie dzisiaj pogodynka.
Witam w czwartym dniu w Jastrowiu. Jutro będzie dwadzieścia osiem stopni, sucho, z przelotnymi chmurkami.
Dziękuję za uwagę, widzimy się już jutro.